Cześć! Dzisiaj przedstawię Wam podstawowe zasady budowania portfela inwestycyjnego, którego głównym założeniem są prostota, bezpieczeństwo oraz długoterminowa efektywność. Nie będzie to portfel, który pozwoli osiągnąć spektakularne zyski w każdym roku, jednak będzie to portfel, który z dużą dozą prawdopodobieństwa będzie sprawdzał się w długim terminie. Na początek jednak kilka założeń. Zanim zaczniesz inwestować, zadbaj o poduszkę bezpieczeństwa. Jest to rezerwa finansowa na wypadek nieprzewidzianych sytuacji, na przykład utraty pracy, nagłych wydatków czy problemów zdrowotnych. Rekomendowana wysokość to minimum sześciokrotność miesięcznych kosztów utrzymania. Tę kwotę warto trzymać w łatwo dostępnej formie, na przykład na koncie oszczędnościowym, lokatach lub w krótkoterminowych obligacjach. Dlaczego to jest ważne? Najważniejsze w posiadaniu poduszki jest to, że istotnie zmniejszasz ryzyko, iż będziesz zmuszony sięgnąć do swoich aktywów inwestycyjnych w sytuacji, gdy coś się wydarzy. Mając już uzbieraną poduszkę, możesz rozpocząć odkładanie środków w ramach Twojego portfela inwestycyjnego. No i tu się pojawia pytanie, co wybrać? Jeśli nie chcesz nadmiernie ryzykować i nie możesz lub nie chcesz poświęcać bardzo dużej ilości czasu na analizę rynku, to najlepszym wyborem dla Ciebie będzie połączenie dwóch klas aktywów, czyli akcji oraz obligacji. Historycznie rynki akcyjne rosną od ponad stu lat. Zdarzają się co prawda lata bessy, ale wciąż średnioroczna stopa zwrotu z największych światowych giełd kształtuje się w okolicach dziesięć procent rocznie, jest to o kilka procent ponad inflację. Nie rekomenduję Ci jednak poszukiwania najlepszych spółek, lecz inwestowanie w indeksowane E T F. Może stopy zwrotu a la Warren Buffett w ten sposób nie uzyskasz, ale i tak będziesz lepszy od zdecydowanej większości inwestorów, którzy próbują pokonać rynek. Dodatkowo zostanie Ci duża ilość czasu, aby poświęcić się innym zajęciom czy też innym formom zarabiania pieniędzy. Sam już od kilku lat przestałem wybierać pojedyncze spółki, a w akcje inwestuję wyłącznie indeksowo. Drugą klasą aktywów, którą omówię i która zostanie uwzględniona w portfelu, będą obligacje. I mimo że obligacje nie pozwolą nam zarobić wysokiej stopy zwrotu, to i tak warto je mieć w portfelu, chociażby po to, aby spać spokojniej w momentach większych zawirowań rynkowych. Tak więc nasz portfel będzie składał się wyłącznie z tych dwóch klas aktywów, czyli E T F-ów na akcje i obligacji. Akcje zapewniają dynamikę i wzrost, a obligacje stabilizację i większe bezpieczeństwo.
Często jako inwestorzy mamy tendencję do kupowania aktywów, które podlegają chwilowej modzie, które w ostatnich miesiącach, latach najczęściej pojawiały się w mediach i które wygenerowały największą stopę zwrotu. Rzadko kiedy takie podejście pozwala uzyskać wysokie stopy zwrotu w dłuższym horyzoncie czasowym. Inwestowanie długoterminowe nie powinno być ekscytujące. Lepiej, żeby było nudne, ale za to przewidywalne i stabilne. Portfel, który budujemy, powinien być zrozumiały, przejrzysty, łatwy do zarządzania i, co najważniejsze, tani w obsłudze. W praktyce oznacza to wybór jednego lub maksymalnie kilku sprawdzonych funduszy E T F, na przykład globalny indeks akcji, indeks rynków rozwiniętych i do tego obligacje skarbowe detaliczne, które oferują bezpieczny i przewidywalny dochód. Portfel powinien też być dobrze zdywersyfikowany. Dywersyfikacja to jedna z najważniejszych zasad inwestowania. Chodzi o to, aby nie opierać się na jednym typie aktywów czy jednym rynku. Dzięki rozproszeniu ryzyka pomiędzy różne klasy aktywów, sektory czy też regiony geograficzne zmniejszamy ryzyko poważnych strat. Bardzo często E T F-y oferują dywersyfikację w pakiecie. Przykładowo, kupując jeden E T F na M S C I World, stajemy się współwłaścicielami około tysiąca pięciuset firm z całego świata. Innym przykładem indeksów, które mogą być bazą dla naszego E T F-a, są M S C I A C W I czy też F T S E All World, czyli indeksy śledzące zarówno kraje rozwinięte, jak i rozwijające się. Dlaczego właśnie te indeksy? Głównie dlatego, że wykonują one za nas całą pracę związaną ze śledzeniem rynku. Jeżeli giełda jakiegoś kraju zaczyna zyskiwać na wartości, to indeks uwzględni to w swoim składzie. Nie musimy więc się zastanawiać, czy dany kraj w dalszym ciągu będzie się szybko rozwijał, czy też nie. Twórcy indeksu robią to za nas, a E T F po prostu naśladuje zmiany. Zerknijmy teraz na stopy zwrotu największego E T F-a na M S C I World, czyli iShares Core M S C I World o tickerze giełdowym I W D A. E T F ten miewał lepsze i gorsze miesiące, jednak nie zmienia to faktu, że w ciągu ostatnich szesnastu lat, czyli od momentu powstania, wygenerował stopę zwrotu na poziomie ponad pięciuset procent. W części obligacyjnej najlepiej wykorzystywać obligacje skarbowe indeksowane inflacją, które są bezpieczne i łatwo dostępne dla inwestora indywidualnego. Może to być E D O, C O I lub obligacje rodzinne R O S R O T dla osób korzystających z programu osiemset plus.
Celem obligacji nie jest osiąganie ponadprzeciętnej stopy zwrotu. Celem jest stabilizacja wahań portfela. Jednak obligacje te też potrafią dać zarobić. Przykładowo obligacja E D O zero siedem dwadzieścia pięć, czyli dziesięcioletnia obligacja skarbowa, która wygasa w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, finalnie za cały okres swojego trwania wygenerowała siedemdziesiąt pięć przecinek siedemdziesiąt cztery złotych odsetek, czyli ponad siedemdziesiąt pięć procent. Daje to średnioroczną stopę zwrotu na poziomie pięć przecinek osiem dziesiątych procent. Przejdźmy teraz do kosztów. Na rynkach finansowych zasada, że jak coś jest droższe, to na pewno jest lepsze, nie działa. Wybór E T F-ów na rynki światowe daje nam tą przewagę, że są one bardzo tanie w zarządzaniu. Roczne opłaty sięgają zero przecinek jeden do zero przecinek trzy dziesiątych procent. Detaliczne obligacje skarbowe z kolei można kupić bez żadnych opłat. Jeżeli nie zdecydujemy się na przedterminowy wykup, to nie poniesiemy żadnych dodatkowych kosztów. Ok, skoro znamy już skład, to przejdźmy teraz do proporcji. To jest trochę kwestia indywidualna. Im większy mamy apetyt na ryzyko, tym większy udział powinna stanowić część akcyjna. Z drugiej jednak strony należy pamiętać o tym, że ze środków tych prędzej czy później zamierzamy zacząć korzystać. Im bliżej tego okresu, tym portfel powinien stawać się bezpieczniejszy. Jeżeli jest to portfel emerytalny, to w okolicach sześćdziesiątego roku życia część obligacyjna powinna zacząć przeważać. Takie podejście pozwoli nam uniknąć sytuacji, że w momencie realizacji zysków, nawet jeżeli załapiemy się na dekoniunkturę na rynku akcyjnym, to nasze aktywa będą na dużym minusie. Jedną z często opisywanych zasad jest zasada sto minus wiek. Według niej trzydziestolatek może mieć siedemdziesiąt procent akcji i trzydzieści procent obligacji. Ale już siedemdziesięciolatek powinien posiadać odwrotne proporcje, czyli trzydzieści procent akcji i siedemdziesiąt procent obligacji. Jak jednak zaznaczyłem na początku, jest to kwestia indywidualna i zależy od wielu czynników, chociażby od tego, jakie inne aktywa posiadamy, czy też jaka będzie nasza emerytura. W budowaniu długoterminowego portfela inwestycyjnego kluczem do sukcesu jest regularność. Miesięczne dopłaty pozwalają budować kapitał w sposób systematyczny i niezależny od chwilowych wahań rynkowych. Dzięki temu korzystamy też z tak zwanego efektu uśredniania ceny, czyli angielskiego dollar cost averaging. Jeżeli rynki akcyjne są akurat niżej, to za tą samą cenę kupimy więcej E T F-ów niż wtedy, gdy rynki są drogie.
Jeżeli z kolei rynki są wysoko i udział akcji w naszym portfelu znacząco wzrósł ponad zakładane proporcje, to nowe wpłaty kierować możemy już w stronę części obligacyjnej. Prawdopodobnie unikniemy w ten sposób kupowania akcji na górce. I w ten sposób poruszyliśmy temat bilansowania portfela, czyli pilnowania, aby udział poszczególnych aktywów był zgodny z założonym przez nas planem. Bilansowanie jest tym łatwiejsze, im mniejszy kapitał posiadamy. Jeżeli dokonujemy regularnych wpłat, to nowe środki możemy kierować akurat w ten koszyk, który jest poniżej założonego udziału. Oczywiście im większe aktywa, tym trudniej jest je bilansować tylko za pomocą nowych wpłat. I raz na jakiś czas będzie potrzebna już dodatkowa interwencja. Unikałbym jednak robienia tego zbyt często, aby nie narażać się na niepotrzebne prowizje. Przykładowo, bilansowanie możemy robić raz na kwartał lub nawet raz na rok. I to też nie od razu, ale tylko wtedy, gdy udział danego aktywa odbiega na przykład o ponad pięć procent od zakładanego. Jeżeli różnica jest mniejsza, to nie dokonujemy żadnych zmian. Omówiliśmy podstawowe zasady budowania portfela od strony jego składu i aktywów. Kolejny element to kwestie podatkowe. Już od samego początku powinieneś optymalizować konto pod kątem podatkowym. Jeżeli zarabiasz przyzwoite pieniądze i wchodzisz w drugi próg podatkowy, to Twoim pierwszym wyborem powinno być konto I K Z E. W drugiej kolejności należy wykorzystać I K E. Oba te konta chronią nas przed podatkiem Belki, tak więc środki mogą pracować efektywniej do samego końca. Jeżeli Twoje przychody są umiarkowane i nie wchodzisz w drugi próg podatkowy, to I K E prawdopodobnie będzie dla Ciebie najlepszym pierwszym wyborem. Dopiero nadwyżki ponad dopuszczalny limit w ramach tych kont należy lokować na zwykłych kontach inwestycyjnych. Niestety nie można jednocześnie w ramach I K E kupować detalicznych obligacji skarbowych indeksowanych inflacją oraz E T F-ów. Można jedno albo drugie. Tak więc trzeba na początku podjąć decyzję, które konto będzie opakowane w I K E, a które będzie działało na zwykłych zasadach. Musimy więc wybrać między I K E maklerskim a I K E obligacji. Lepszym wyborem wydaje się I K E maklerskie, ze względu na fakt, że w długim terminie E T F-y powinny przynieść wyższą stopę zwrotu i tym samym większą oszczędność podatkową. Jest to jednak kwestia indywidualna. Jeżeli udział obligacji będzie przeważał w Twoim portfelu, to I K E obligacji może być lepszym wyborem. Przejdźmy teraz do konkretów. Obecnie na polskim rynku najlepsze warunki handlu oferuje dom maklerski X T B. Można tam kupić E T F-y bez prowizji i bez opłaty minimalnej. Dodatkowo od jakiegoś czasu X T B oferuje zarówno konto I K E, jak i I K Z E.
Tak więc, jeżeli jeszcze nie masz I K E maklerskiego, to zapewne jest to najlepszy dla Ciebie wybór na dany moment. Alternatywą jest konto w D M B O Ś czy też w mBanku. Oba te domy maklerskie mają szeroki dostęp do rynku E T F-ów. Musisz się jednak liczyć z tym, że transakcje będą obarczone prowizją w okolicach zero przecinek dwadzieścia dziewięć setnych procent, która dodatkowo nie może być mniejsza niż czternaście złotych, cztery euro lub cztery dolary, w zależności od waluty, w której wprowadzimy rachunek. Koszty te praktycznie eliminują małych inwestorów, którzy chcieliby wpłacać mniejsze, regularne kwoty na poziomie kilkuset złotych. W takim przypadku zostaje wyłącznie X T B. Jeżeli chodzi o wybór konkretnego E T F-a, wybrałbym któryś z E T F-ów opartych o M S C I World lub M S C I ACWI w formie akumulacyjnej. Mogą to być na przykład iShares Core M S C I World, Xtrackers M S C I World, Spider M S C I World, czy też iShares M S C I ACWI lub Spider M S C I All Country World. Jeśli wolisz trochę szerszą ekspozycję, to wybierzesz M S C I ACWI. Jeżeli wolisz nieznacznie niższe koszty, to wybierz któryś z E T F-ów na M S C I World. W przypadku rynku obligacji tylko P K O B P i P K O S A oferują ten produkt. Warunki w obu miejscach są prawie identyczne. Różnica polega na tym, że obligacje rodzinne, czyli dwunastoletnie R O D i sześcioletnie R O S sprzedaje wyłącznie P K O B P. Prawdopodobnie najlepszym długoterminowym wyborem będą dwunastoletnie obligacje R O D dla osób korzystających z osiemset plus lub obligacje E D O dla wszystkich pozostałych. Podsumujmy. Budowanie portfela inwestycyjnego nie musi być skomplikowane. Wręcz przeciwnie. Im prostszy plan, tym większa szansa, że będziemy się go trzymać niezależnie od sytuacji rynkowej. Wystarczy trzymać się kilku kluczowych zasad, czyli zadbać o poduszkę bezpieczeństwa, wybrać solidne i tanie instrumenty, czyli E T F i obligacje, dywersyfikować, inwestować regularnie i bilansować portfel od czasu do czasu. Nie chodzi o to, by codziennie śledzić wykresy i przejmować się każdą korektą na rynku. Celem jest spokojne, systematyczne budowanie majątku, który będzie wspierał nas w przyszłości, czyli na emeryturze. Na rynkach finansowych często wygrywa nie ten, kto wie najwięcej, ale ten, kto działa konsekwentnie i potrafi zachować chłodną głowę. Dlatego nawet jeżeli zaczynasz od niewielkich kwot, pamiętaj, czas i systematyczność to twoi najwięksi sprzymierzeńcy. Na dzisiaj to wszystko. Życzę Ci powodzenia w Twoim inwestowaniu i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.